Siema widzowie, dzisiaj gramy Minecrafta, tylko dźwięk wam podgłośnę, nie? Tutaj trochę, o, może byście mieli głośniej i gramy Minecrafta. Wróciliśmy z jaskini i teraz będę chciał się zająć villagerami. I villagerami będę chciał zająć się. Ja większy, większy. Villagerami będę chciał się zająć. Villagerami, villagerami będę chciał się zająć. No i teraz będziemy się zajmować villagerami, a na początku skrzynki ulepszymy. Ech. Skrzynki na te pierdoły. Dobra, tutaj postawimy to, też wszystkie pierdzieły. Tutaj o. Złoto na razie nie jest nam potrzebne do przetwarzania. Sikierka może być. I pokażę wam jak najprostszy sposób ogarnąć tych villagerów. To nie jest trudne i nie jest łatwe. Powiedzmy to, no dla mnie to jest łatwe. Dobra, to robimy tak. Musimy jakąś wartę skraftować. Najpierw, no, y, ten i buty. Ja mogę wam ten, mamy żelazne rzeczy. Tutaj, tutaj, dobra, mamy. Mamy tutaj. Mm. I teraz e, najlepiej wykopać jakąś dziurę. Dziurę wykopać na trzy, na ile kratek, zależy jak będzie, chcecie, będziecie chcieli mieć dużą. A i łóżka bardzo będą ważne. Łóżka, łóżka, łóżka. Łóżka obowiązkowo, bo jakoś muszą ci villagerzy spać. Łóżka na pewno, będziecie musieli łóżka skraftować. Łóżka na pewno. Łóżka dużo, łóżko, łóż, łóżek dużo. I kraftujecie taką dziurę, o tutaj na przykład. Ja zrobię tutaj. Tutaj. Tutaj, o. Tutaj. O i tutaj, tutaj zrobię, o robimy. To tylko tutaj trzeba teren trochę skopać. Tutaj i możemy robić.
Dobra, skopiemy tutaj jak naj... dwa kratki przynajmniej. O, lub trzeba, trochę trzeba wyrównać teren i płotki postawimy, żeby nie mogli się włamać ci zombiaki różne. Różne. I na razie nam to wystarczy. I najważniejsze, żeby od razu ich nie strzelać. Najważniejsze na początku, żeby ich rozmnożyć. Rozmnożyć ich. Rozmnożyć i zabrać wszystkie łóżka. Nie wiem, ja kopię zawsze o, o taki, o. W sumie to tak, taki może być i większy nie. I drabinę też pamiętajcie, żeby położyć. Jak macie owcę, przy okazji możecie ją zabić. Wszystko, żeby żebyście tego zdobyli te materiały. Dobra, mi zostało już dwadzieścia siedem bloków do wykopania i możemy zaczynać ich ogarniać. Mm. W sumie tak szczerze powiem, ja lubię villagerów ogarniać. To nie jest taka najzła robota, może na początku się wydaje trudna. Dno. Dno. I... I dalej się robi. O, tutaj trzeba żelazo przy okazji wykopiemy. O, i mamy taką dziurę. Już dziurę. Dziurę i dalej robimy tak. Villagerów musimy przybrać. O, najlepsze ich łóżka. Najlepiej je na początku, jak macie wioskę, to najlepsze ich łóżka zabrać. Łóżka, łóżka. Obowiązkowo łóżka. Wasze też. Bo oni pójdą jako... Ej, a tak szczerze powiem, gdzie są villagerowie? Bo ja ich nie widzę. Kurde, jakbyś się rozwalili villagerowie. Ale mi się wkurzył, żeby oni nigdzie nie spali tylko. Tutaj kolejne łóżko. Czyli już jeden może postać. Pamiętajcie, że małe villagerowie też potrzebują łóżek. Jak chcecie mieć ile villagerów, to oni też muszą się ten... Mm. Tu też są łóżka. Do każdego domu będziecie musieli wchodzić i łóżka. Ja muszę checkpoint już od razu sobie już ustawię tu, że się zrespię. Jak będziecie mieć odpowiednie, ile będziecie chcieli mieć villagerów, znajdziecie, to możecie już zostawić też wasze łóżko. Ja już moje też wezmę. Eee, gdzie jest? Tutaj, dobra.
Dobra, a villagerowie się zbuntowali, że ktoś im ukradł łóżka. Okej. Mm. Najlepiej to robić w nocą. Widziałem, że się jeden villager utknął. Ten, idziemy tam. Tam też trzeba. Najlepiej zrobić nożyczki i ciąć wełnę. To jest najlepszy pomysł. Najlepsza taktyka, żeby zabierać e, łóżka, łóżka, łóżka. Wioskę też możemy zrobić. No, jakie gówno. Dobra. Tu nic nie ma. Jest, jest, jest. Są książeczki. To jest jedna ważna rzecz. Książeczki też są później ważne. Woda enchantingu. To nie wiem. Dobra. Już idę. No, dalej trzeba ogarnąć ich villagerów. Villagerów. Ja idę pomóc takiemu jednemu, który utknął, bo teraz najwięcej na villagerów jest potrzebne. Tam coś spadł, kurde. Tu po co ja to robię? Nie wiem, żeby był dłuższy odcinek, żeby mógł się coś działo tutaj. Że... Poczekaj, tutaj, tutaj. Nie, no tutaj już bym musiał być. Tutaj, tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Dobra, wyznaleźć drogę, wyznaleźć drogę. Dobra, ja mogę tu wykopać, żebym mógł mieć komputer krótszą drogę. Do, wy, o, wy, o, do wyobrażenia sobie. Tam był villager. I dalej tam jest.
On sam pójdzie. Tylko trzeba mu zablokować wodę, bo po prostu się zablokował. Tutaj, on był tu. No, tutaj wyszedł. Da, ty nie zajdziesz. Tu, tu poszedł. Tu. Tak, dobra, wyznalazł drogę, może no. Nie, zablokował się, jednak się... Nie. Nie no. O i chyba sobie znalazł drogę. Znalazł drogę sobie i trzeba było ustalić tę drogę. Bo komputer sobie ustala drogę, który może być tylko na jeden blok. Villager... Oj, jakie jakie to są. Tu. A, oj, oj, oj. Droga jest zamknięta. Droga jest zamknięta i on pójdzie tam za wami, kiedy jest droga zrobiona. Zrobiona. Nie, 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 nie. Nie, panie villagerze. Dobra, uratowałem tego villagera. Ja, żeby tam poszedł.
Och. Poszedł do góry, dobra, uratowałem tego villagera, uratowałem. Tu też trzeba zakryć wodę, żeby nic się to nie rozwaliło. Dobra, tu nocuje dwóch villagerów. Tu pracuje dwóch villagerów. Dwóch villagerów pracuje. I trzeba zrobić... E, tu mu ten, e, ten, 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 ten. E, drabinę, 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 drabinę. Trzeba zrobić drabinę. Drewno. Dużo drewna. Trzeba zrobić bardzo dużo takich rzeczy. Nie mogli moby wejść. osiemnaście starczy, no nie wiem, nie wiem. Zależy jaką dziurę wykopałem. Dobra, trzech villagerów wystarczy. Dosłownie wystarczy to. Trzech villagerów i... I trzy villagerzy wystarczą mi. A jak będziemy ich robić, żeby ten... Żeby gdzieś pójść, to będziemy robić wanonika... Wo, wonik, no pociągiem będziemy robić. No, go, no wiecie, o co mi chodzi. Um, trzeba wziąć, no weź sobie drewno, skraftujmy to na deski. Ski. O, mamy. Trzeba zrobić y, to. piętnaście niech będzie. Drabinki trzy, to nam nie wystarcza. Jeszcze jedną drabinkę, to będzie sześć. W sumie? A dobra, niech będzie. To jeszcze trzeba zrobić jedną rzecz. E. Tu, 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 gdzie to jest? Gdzie to jest? E, jak? Pochodnie też trzeba zrobić. I furtki trzeba też zrobić. O, tu widziałem furtki. Dwie furtki. Mamy dwie furtki, to dobrze. To sobie ustawimy, gdzie będzie wejście. Ja myślę, że tutaj tak na środku będzie mi najwygodniej. Dwie furtki ustawimy. O, ona krzywo. Bo przez furtki villagerowie nie mogą przechodzić. Nie umią. Są zbyt głupi, ale tory umią już sobie ustawić. Tutaj. Tu. Dobra, gramy.
Tutaj, tutaj, tutaj. No, mamy tutaj. Tutaj. I jak? Już mamy villagerów i jak chcecie ich nakarmić, to wie-, najwięcej jak w zboża możecie zebrać, trzeba zbierać. Jak najwięcej zboża, chleby trzeba im dawać. Po prostu chleby. Chleby, dużo rzeczy trzeba im dawać. Dużo chleba, pamiętajcie to też, że marchewki i buraki, e, buraki nie, e, marchewki, ziemniaki, chleb i, i jeszcze chyba zboże się do tego zaliczało. Jak dobrze pamiętam. No, no to znaczy. Mam szesnaście chleba. Jak szesnaście chleba mamy, to nam wyjdzie mało, ale idziemy nakarmić krowy, bo krowy też będą nam później pomo-, ten, potrzebne. Krowy też będą nam później potrzebne. D-, tylko dwie rozmnożymy. My. Czekajcie, tu jeszcze jakieś zboże to trzeba zebrać. Później to my oczywiście zmienimy te pola, bo to brzydko wygląda. Zmienimy to. O, pracujemy nad tym. Zróbmy tak, że dirtem to zakryjemy. Dirtem, żeby tego nie było. Tak brzydko nie było, to by nie tak nie przepływało ta woda. Nagrywamy na YouTubie dalej. A tutaj, o. O, tutaj. Jak macie filmik, no, no już zadanie stworzenia, to będzie pewnie najkrótszy filmik. Jak zrobiłem. Ale nie chcę tak dokończyć. Farmę trzeba też zrobić. Ej, ale mam tu takie pytanie, a dalej ten wieśniak tam jest? Nie, on chyba wyszedł, ale mam nagrane. Mam nagrane, jak taki wieśniak siedzi w takim jednym domku. A, wy oglądaliście pewnie. Tutaj trzeba się z-, u-, zjeść. Zjeść, ścina rośnie, to bardzo dobrze. Mm. Mamy trzydzieści zboża, dobra. I ja chcę tylko wam pokazać. Yy, trzeba zjeść, zrobić. I, i z-, nożyczki. Iść owce obciąć. Trzeba owce obciąć, jak obcemy. Na moje łóżko i na inne moby też. Trzeba robić tak. Co?
Tutaj, tutaj. Tutaj trzeba obciąć. No ale za chwilę będą się palić. Ech. Dobra, i uciekamy, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Łóżka mamy. Czyli jedną wełnę można zostawić. Robimy dwa łóżka. Jedną dla mnie. Ech. Drewno. Dwa łóżka. Jedno dla mnie, jedno dla tego. Jedno dla mnie łóżko, a drugie dla villagerów. I tak się ogarnia villagerów. Będzie też kolejna pewnie część. Tutaj o villagerowie stali i trzeba chlebek im zrobić. Golemy będą się respić, to od razu mówię. Ale zależy, jaką będziecie mieć dużą że, tą bazę, tam, tam gdzie mają te wieśniaki. Ja radzę wam robić jak szerokość, nie na długości, na grubości, bo to wam później źle wyjdzie. Na szerokości. Bo będzie później łatwiej, szybciej te wagonitki, żeby przesłać villagerów. Później wam pokażę, o co chodzi. Bierzemy i jak najwięcej możemy chlebów stworzymy. szesnaście chlebów, czyli na sześć lub ten. Wrzucimy im cały chleb. Zobaczycie, o co chodzi. Tu. Nie, nie lecą. Dobra, trzeba tu im chleb. Dobra, i teraz będą się rozmnażać. I, i o to chodzi, żeby się rozmnożyli, muszą mieć odpowiednio łóżek. Nagranie ile trwa już? dwadzieścia minut. No na razie, ja już wam wytłumaczyłem, o co chodzi tak w, dokładnie tymi villagerami. Mi to na razie, pa pa wam życzę. Pa pa.